No już jest godzina trzynasta siedem. W tym pierwszym sklepie, gdzie zawsze kupujemy znicze, w najbliższym sklepie naszym Wójcika nie było, ale był w spożywczym tutaj pod Hanką, w Minigamie na Modrzewiowej. Także znicze mam. Aha, a u Wójcika yy, dobrze też wstąpiłem, bo była tajemniczka. Także mama się ucieszy, że będzie miała tajemniczkę i ta tajemniczka może ją też wyprowadzi na spacer do kościoła w sobotę. A póki co zasuwamy ulicą Modrzewiową. Póki co zasuwamy ulicą Modrzewiową. Mama może już dochodzić do cmentarza. No, miejmy nadzieję, że ta dróżka leśna nie będzie śliska. No jest mrozik. No ale powoli, w miarę chyba powoli idzie. Także dzięcioł wita się swoim... O, tutaj piękna sosna. Pewnie w tej sosnie. Ajajaj. Jaka ładna sosna. Jeden z ładniejszych okazów Poniatowej. No i tutaj też ładne są dęby. No ale sosna jest piękna. Czy mamy widać? Jest. Jeszcze jest na ulicy. Dobra, obejrzała się. Widzi już mnie. Oczy ma dobre. Także zobaczyła mnie, spokojna jest. I wchodzi jeszcze ją na Modrzewiowej. Zobaczyłem już na Modrzewiowej, nie dojdę, ale dobre i to. No i dzięcioł pożegnał. Dobrze. I zasuwamy. Chciałem mamie w nagrodę kupić placka drożdżowego, bo już ze dwa, może ze trzy dni nie ma ciasta. No ale jakieś tam czekoladki i cukierki ma. No ale z ciast najzdrowsze może będą drożdże, bo yy, drożdżowiec, bo na drożdżach, a drożdże to witamina B. To może najzdrowszy placek z tych wszystkich i może tam tego oleju palmowego nie ma, który jest dodawany prawie do wszystkich słodyczy sprzedawanych w sklepach.
Ale ani wójcika nie ma, gdzie ta Hanka kupywała ten drożdżowiec w folii. I wójcika mówią, że nie sprzedają takich drożdżowców. I w tej minigamie też nie. No ciekaw jestem, gdzie te drożdżowce. No i tutaj za mną Modrzewiowa. A, za mną Modrzewiowa. Ja już schodzę z Modrzewiowej i wchodzę w lasek. I jakieś pięćdziesiąt metrów przede mną mama sobie drepcze w swojej szubie. Jak szuba wojskowa. O, jak szuba wojskowa. Idzie jak żołnierz. No, ale droga dobra, ładna jest. Nie śliska droga. Dobra droga jest. Można iść. No jak się idzie?
No to idzie się powoli.
Idzie się. No to, no to dobrze. Droga ładna, wiatru nie ma. Pogoda ładna. Mroźna, zdrowa. Tutaj też już ładnie wydeptane.
Wiatru nie ma, ślisko nie jest.
No. Tak, tak, bardzo ładnie.
No dobrze, bo jakby ślisko było, to bym nie szła.
No.
Na razie jest
No, zniczy u wójcika nie było. O, na cmentarzu chyba jest... Chyba pogrzeb na cmentarzu jest, bo słyszę... Słyszysz? Na cmentarzu chyba pogrzeb.
tak.
No słychać... Księdza słychać. To idziemy na czyjś pogrzeb.
Gdyby chmurek nie było, to by słoneczko świeciło. A tu trochę się chmurki. Od słońca też by było dużo ciepło.
No.
Wiatru mocnego nie ma. Troszkę jest. O.
Ale świeci tak ładnie. By ślisko było, to by no dobrze drzewi się. Dookoła. No dobrze. Się nie przychodzi. Chyba drugi raz dopiero idziemy. Kręcimy. Wiatrak tam lata. Ale wypełniony już ten cel. Pod tę górę gorzej będzie jak, jak z górki. No, no, przecinamy to. Cmentarz troszkę śniegu jest. No, się nosa wysmarka.